Hejka, witam się z wami bardzo serdecznie po raz kolejny na tym kanale, po raz kolejny w weekly vlogu, czyli moim ulubionym formacie. Dzisiaj z radością mogę was poinformować, że wyruszamy do Tajlandii. W tym vlogu zabieram was ze sobą do Tajlandii. Na pewno nie będzie to jeden vlog. No i co tu dużo mówić, no mega się jaram. To był taki plan podróżniczy na ten rok. Była możliwość, że jednak to nie wypali i będzie w przyszłym, w lutym, ale jednak wypaliło i jest teraz w sierpniu. Lecę do Tajlandii na dwa tygodnie razem z moim wujkiem i z moją ciocią. Poznacie w ogóle moją rodzinę w Tajlandii, bo tutaj jest taki plot twist, że mój wujek kilkanaście lat temu właśnie wybrał się do Tajlandii i poznał tam swoją żonę, czyli moją ciocię, którą też poznacie w tym vlogu. I poznacie też resztę mojej rodziny w Tajlandii, bo na miejscu spotykamy się właśnie z dziećmi mojej cioci. Będą oni razem z nami w hotelu. Będziemy też zmieniać lokalizację, więc będzie więcej miejsc, które będę mogła Wam pokazać. Standardowo będzie co warto zwiedzić. Wszystko zobaczycie na pewno w tych vlogach. Więc zapraszam do towarzyszenia mi w mojej przygodzie w Tajlandii. I bez zbędnego gadania lecimy, tak? Wieje strasznie. Ej, dobra, trochę się odbijam w tym oknie, ale porozmawiajmy o tym widoku, który mam z mojego łóżka. Jest coś pięknego. Podróż samolotem trwała dziesięć godzin i wszyscy jesteśmy mega zmęczeni. Za chwilę idziemy na night market, czyli na jedzonko jakieś spoko i do sklepu kupić najpotrzebniejsze rzeczy. Tam już właśnie się ściemnia, jak widzicie, bo w Tajlandii tak około osiemnastej zaczyna się ściemniać. Okej, po raz pierwszy w życiu będę próbowała wypić takiego kokosa. Takiego, w sensie wodę z kokosa, tak? Dobra. Smaczne.
Aktualnie w Tajlandii jest sezon deszczowy, sezon burzowy, taka pora deszczowa i jest mega wilgotno, przez co moje włosy nie najlepiej to znoszą i odstaje mi co chwilę pełno baby hairów. Dzisiaj dojechała do nas reszta rodziny, czyli moje kuzynostwo, dwóch moich kuzynów i moja kuzynka, więc teraz spędzamy czas w szóstkę. Byliśmy na takim mega dobrym pad thaiu i trochę pozwiedzać okolice, byliśmy na plaży, a na resztę dni planujemy już takie ciekawsze aktywności, że tak powiem, bo dzisiaj jest taki, wiecie, pierwszy dzień, w ogóle trochę jetlag jest, bo w Tajlandii jest pięć godzin do przodu, także jest to trochę przeskok i ja też przez ten lot czuję się, jakby ktoś mi wyciął, wiecie, z życia jakieś dwa dni. Plus no ten lot był mega męczący, no bo trwał te dziesięć godzin, tak? Ale warto, warto. Dostałam taki fajny naszyjnik od mojej kuzynki.
ชั่วโมงหนึ่ง ไม่รอดแล้ว
Okej, a więc nasze zwiedzanie Tajlandii zaczęliśmy od wycieczki do Sanktuarium Prawdy. To jest taka świątynia, zamek, ogólnie mega ładna architektura, więc jak dla mnie na plus. To zwiedzanie odbywało się z przewodniczką, musieliśmy ubrać kaski, żeby nic nam nie spadło na głowę w środku. No i to miejsce, Świątynia Prawdy, zostało tak nazwane, ponieważ ma za zadanie pomóc nam w odszukaniu sensu życia, takiego odnajdywania siebie, ma skłaniać nas do takich różnych przemyśleń filozoficznych i tak dalej. Lokalizacja tego miejsca była bardzo fajna, bo było tam bardzo dużo zieleni, było takie fajne mini zoo, więc coś, co ja uwielbiam. A po powrocie, moi drodzy, wybraliśmy się na sesję zdjęciową i jeśli jesteście ciekawi, jakie foty udało mi się fajne porobić, to zapraszam Was oczywiście na mojego Instagrama, na którym te foty już są. Oczywiście ja jako gymrat musiałam wybrać się na siłownię. Obczaiłam ją, zrobiłam nawet spoko trening, bo były spoko maszyny, spoko sprzęt, więc coś udało się podziałać, tak? Z kolei następnego dnia wybraliśmy się na wycieczkę statkiem na wyspę Koh Lan, na której zostaliśmy dwa dni. Wynajęliśmy sobie tam taki fajny, przytulny domek, który zaraz będziecie mogli zobaczyć i dostaliśmy na własność nasze trzy motorki, którymi przemieszczaliśmy się po wyspie, no bo jest ona dosyć duża, ma dużo różnych plaż i takich punktów widokowych, które chcieliśmy zobaczyć, więc dzięki tym motorkom się nam to udało, tak? Tajlandia jest tak pięknym miejscem, naprawdę jestem tak wdzięczna, że w ogóle mogłam tam polecieć i pozwiedzać tyle super miejsc, bo jestem zakochana w tych widokach, w tej energii, klimacie, który tam panuje. Tak samo ludzie w Tajlandii są tacy mega pozytywni, uśmiechnięci i życzliwi. Obsługa hotelowa, obsługa w restauracjach, wszyscy są dla ciebie no mega kochani, przekochani. Plus jest to kraj, w którym jest naprawdę mega tanio. Czy to jeśli chodzi o jedzenie, możecie zjeść sobie takiego świetnego pad thaia za dziesięć złotych na przykład, a w Polsce zjedlibyście go za pięćdziesiąt. W ogóle teraz przerywnik, bo musicie zobaczyć. Ja latałam, moi drodzy, ja latałam. Poszliśmy sobie na parasailing, tak? Pomińmy szczegół, że musieliśmy czekać półtorej godziny w kolejce, ale było warto. A jeszcze wracając do tematyki jedzeniowej, to ja jestem ogólnie mega fanką kuchni azjatyckiej, więc dla mnie to był raj. Plus poznałam bardzo dużo nowych smaków, które będę się starała wdrażać do moich przepisów w Polsce. Jeśli chodzi jeszcze o takie inne ciekawostki na temat Tajlandii, pobytu tam, życia tam, no to chciałabym nagrać też o tym osobny filmik, więc koniecznie musicie śledzić mój kanał, żeby być z tym na bieżąco, jeśli oczywiście będziecie tego ciekawi. A tu takie miłe zakończenie dnia na plaży, jedzonko, pokaz ogni i później wracaliśmy już do naszego domku na noc, a na drugi dzień wstaliśmy wcześnie o poranku, żeby pozwiedzać jeszcze trochę wyspę przed wyjazdem i powrotem do naszego hotelu.
Dzisiaj idziemy na delfiny. My Dolphin Show in real life. Hi.
Have you ever seen dolphins before?
Don't know, I forgot.
<laughs> You forgot? Okay.
Yeah, been in love with success. Never took a loss. I'm the with the antics. Yes, I wanna be the best. Take it how you want it, not trying to ruffle your feathers. And I'm not easily impressed. Why the ego? Why the ego, yeah? I'm not a rookie, I'm a vet. You gon' see though, you gon' see though, yeah. Winning the race like Usain, yeah. Tryna phenom be my name, yeah. This is the year I'm taking, yeah.
Taki fun fact, w Tajlandii nie ma trzynastego piętra, bo to przynosi pecha.
I'm taking, yeah. Please do not step in my lane. Always gon' hit the Always gon' hit the list. On the move pronto. Turn around, Shondo. I don't play with bull Rondo. Long in the game, time out. Yeah, working my gift in the special. Yeah, I just submit as a vessel. I just be prefacing giving. I guess that's why I be winning. Uh, I just be working hard, working hard. Haters, I disregard, disregard. I'm trying to cut out the negatives. Wifey done loaded.
Wczoraj kupiłam pełno pamiątek, standardowo magnesy. I tu jest wszystko tak tanie, więc no żal mi było nie wziąć tego wszystkiego. Mam też pełno jakiejś biżuterii i tak dalej. Jedyne co, to brakuje mi jeszcze pocztówki. Jestem lekko przysmażona, przypalona, ale nie zwracajmy na to uwagi. Dzisiaj jest nasz ostatni dzień, ostatni wieczór w tym miejscu, w Pattaya i jutro przenosimy się do Korat na następny tydzień. Pattaya było takim, wiecie, stricte turystycznym miejscem, a w Korat mieszka reszta rodziny właśnie mojej cioci. Także poznam ich w końcu. W sensie jej mamę, jej babci i tak dalej. Także Korat zapewni nam jakieś nowe przygody, nowe doznania, że tak powiem. I z tego miejsca chcę zakończyć tego vloga i zaprosić Was na następnego, który będzie już niedługo. Zobaczycie kolejne miejsca w Tajlandii, kolejne moje przygody. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym filmiku. No i oczywiście zapraszam Was na mojego TikToka i na Instagrama po więcej kontentu związanego z Tajlandią. A jeśli chcecie pomóc mi w rozwoju tego kanału i dostać przypomnienie na temat następnych filmików z Tajlandii, to koniecznie zasubskrybujcie. No i do zobaczenia!